Witam was bardzo serdecznie. To jest gra Pekka Kana 2, a ja postanowiłem zrobić z niej let's playa. Fabułą gry jest to, że zły ptak The Evil One zahipnotyzował wszystkie zwierzęta poza kurami, które będą nam towarzyszyć w grze, aby ochraniały go w celu zawładnięcia przez niego światem zwierzęcym. Naszym celem jest pokonanie go i uratowanie kur oraz reszty zwierząt przed zawładnięciem przez niego świata zwierzęcego. No i zamierzam tego dokonać. A więc rozpocznijmy naszą przygodę. Zagrajmy pod naszym nickiem. Nie wiem, skąd się on właściwie wziął, ale taki mam, więc pod takim będę grał. Oczywiście bierzemy pierwszy epizod Rooster Island 1. No i tak, pierwsza plansa, czyli kurs treningowy. Na zapoznanie z grą, więc będą różne rodzaje plansz. Dzienne, nocne, wieżowe, bossowie. No ale zaczniemy kursem treningowym, aby poznać grę. No to ruszamy w naszą przygodę. A więc tak, jesteśmy kurą Pekką. Skaczemy strzałką w górę, schylamy się strzałką w dół, lewo i w prawo chodzimy. Początkującym warto czytać te tabliczki, ponieważ informują o ciekawych rzeczach. Na przykład ta informuje, aby szukać znaku wyjścia, żeby zakończyć ten poziom. Kura, którą widzimy w tej planszy, jest tylko dla ozdoby i niczym nie pomaga. Są również mniejsze kurczaki, które czasem mogą pomóc. I różne bonusy, takie jak te jabłka, dające nam punkty do lepszego wyniku końcowego. Pilnuj się przed złymi zwierzętami, tak. To jest właśnie jeż, jeden ze zwierzaków zahipnotyzowanych przez The Evil One'a. One właśnie nam przeszkadzają w celu uratowania świata zwierzęcego i kontakt z nimi to strata jednego z trzech żyć, które posiadamy. Maksymalnie. I tak. Piórko dodaje energię. Piórko z taką różową obwódką, jak widać, dodaje nam jeden punkt energii. W tej chwili dodało nam do maksymalnych 3 punktów. Użyj megafonu przy wrogu. Megafon. Megafon to jeden z dwóch rodzajów broni w grze. Używając shiftu, strzela w przeciwnika i odbiera mu jedno życie. Są ich różne odmiany, tak jak drugiej broni, o której później. Ten akurat jest taki podstawowy, najsłabszy. Przeciwnicy, tak jak ten jeż przed chwilą, wypluwają również czasem dodatkowe owoce, takie jak pomarańcze czy limonki. Tu jest akurat pomarańcza.
Widzimy takie bloki z zieloną strzałką, ale tu za chwilę. Zajmijmy się tym motylkiem. Żółty motyl, który sam sobie lata. Za 8 skoków na niego otrzymujemy 150 punktów. A tu co mam napisane? Wciśnij przycisk podskoku przy nich. Tak, wciskając zielony guzik, akurat kura teraz to zrobiła. My też oczywiście możemy to zrobić. Przesuwają się zielone, poziome strzałki z zieloną strzałką ze wskazaną przez nich stronę. Tu widzimy, żeby użyć daru pozycji, kiedy potrzebujemy. Prezenty. Podczas rozgrywki są nam dawane czasem właśnie takie prezenty. Teraz to było piórko. Wciskając spację, pierwszy od lewej przedmiot zostaje użyty. Ale warto, jeśli nie mam takiej potrzeby, ich nie używać, ponieważ za wejście z nimi na metę są dość spore ilości punktów. Idź do wyjścia, bonus złoży twoje punkty. A więc tak, widzimy już wyjście, ale to jeszcze nie koniec tej planszy punktów. Postaram się we wszystkich poziomach odszukiwać jak najwięcej sekretów i pokazać jak najlepsze rozegranie tych plansz. Tu mamy ukryty kolejny sekret. I to jeszcze nie koniec. Bo za pomocą niebieskiego portalu zostaliśmy przeniesieni tu. Kolejna porcja punktów. Poczekajmy, aż ta strzałka się cofnie, właśnie tak się stało. I wejdźmy jeszcze tu. Kolejny jest załatwiony. Jeszcze jeden prezent. I jest to kwiatek. Zupełnie do niczego się nie przydaje. Stawiając go, tylko ozdabia <laughs> planszę, a za to spore ilości punktów są z nim na mecie, więc typowy bonus na wejście na metę i zdobycie większej ilości punktów. A w tej planszy to już wszystko. A więc pozostaje nam wejść na metę. Teraz będzie miało miejsce podsumowanie. Wynik bonusu, ile zebraliśmy punktów w trakcie planszy, dodatek za czas, o tym później, za energię, za każdy punkt, z którym wejdziemy na metę 300 punktów i za punkty, czyli za prezenty od 500 do nawet 750 za sztukę. I suma punktów, czyli ten najlepszy wynik, który się zapisuje i kto go zdobył. Jak zwykle mamy takie motywujące na dole teksty, chociaż nie w każdej planszy będą, jak później się okaże, że na przykład nasz wynik jest dołujący, jesteśmy mistrzami. Okej. A więc przejdźmy do mapy. Zakończyliśmy właśnie kurs treningowy. Jak widać, najlepszy wynik się zapisał. A więc w następnym let's playu będzie plansza Jabłkowe Wzgórza. Nieco trudniejsza, zawierająca więcej elementów, rozgrywki. No i do zobaczenia w tej planszy następnej części.